Sukienka Kamili uszyta jest według oryginalnego wykroju z lat 40. Widzimy charakterystyczne cechy sylwetki kobiety lat 40., czyli podkreślone bardzo mocno wcięcie w talii, rękawki bufki oraz rozkoszowana spódnica w kształcie litery A. Uzupełnieniem sylwetki Ani są buty espadryle, okulary przeciwsłoneczne oraz bardzo modna w latach 30. parasolka wykonana z papieru z motywem orientalnym. Dodatkami całej stylizacji są oryginalne sandałki pochodzące z lat 40., pleciona torebka oraz kwiaty we włosach nawiązujące do stylu hawajskiego. Francuska kurtka kolarska jest bez wątpienia jedną z najbardziej kultowych kurtek XX wieku. Kurtki tego typu zaczęto produkować we Francji w późnych latach 30. i wczesnych 40. jako model sportowy wykonany własnoręcznie z wełny. W czasie wojny znacznie wzrosła popularność samodzielnie robionych strojów. Wełna kosztowała mniej niż gotowe ubrania, zatem robienie na drutach było ekonomiczne. Wiele czasopism publikowało wzory i szablony, które ułatwiały wykonywanie takich dzieł.
Kwiaty, 30 wazonów, a w nich 27 odmian aktualnie kwitnących w goczałkowickich szklarniach w gospodarstwie Dzida i Muszyński.